Witam. Dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam kilka rodzajów waluty lokalnej, jakie możemy spotkać na Węgrzech. Pierwszą z nich jest Balatoni korona. Obowiązuje ona w kilku miastach, które znajdują się na obrzeżach jeziora Balaton. Jest to miejscowo-, są to miejscowości turystyczne i tutaj mam do pokazania Wam trzy banknoty: pięćset, tysiąc koron i dwa tysiące koron. Są to banknoty wykonane w dobrej jakości, posiadają znaki wodne, są tutaj pieczęci takie, tak jakby zabezpieczające. Jest taka, takie okienko, które jeżeli weźmiemy pod światło, uzupełni się i pokaże pełną nazwę, więc tak jakby zapobiega podrabianiu. I tutaj zaprezentuję na przykładzie tego banknotu. Z tyłu mamy informację po węgiersku i po angielsku odnośnie tej waluty, na jakich zasadach ona obowiązuje. Kolejnym przykładem jest boczka i korona. I tutaj mam do zaprezentowania trzy banknoty także. Jest to pięćset, tysiąc i dwa tysiące. Boczka i korona są to banknoty bardzo ładne, kolorowe, wykonane w dobrej jakości. I tutaj z tyłu mamy oczywiście też piękne rysunki, mosty, zwierzęta. Wszystko jest to takie tak zwane tradycyjne węgierskie sceny. I tutaj, co ciekawe, tu widzimy pięćset, jest sowa czy orzeł. Tutaj jest tradycyjna węgierska owca. I tutaj mamy bociana albo czaplę, coś takiego. I tu, co ciekawe, z tyłu mamy informację w języku węgierskim, angielskim i polskim. Myślę, że informacja w języku polskim wynika z tego, że obowiązują, że jest to, ta miejscowość jest niedaleko Hajdúszoboszló i Hajdúszoboszló jest miastem turystycznym odwiedzanym przez Polaków. Więc tutaj taka ciekawostka. Na węgierskiej walucie lokalnej Boczka i, Boczko i Korona mamy informacje po polsku.
I tutaj kolejnym przykładem jest waluta, która obowiązuje w mieście Sopron. Jest to Cake Frank. Jest to Cake Frank. Jest to Sopron jest miastem graniczącym z Austrią. Jest tam dużo właśnie turystów z Austrii i niedaleko o, oczywiście jest Słowacja i tutaj mamy pięć tysięcy cake franków i pięćset cake franków. I tutaj byłem osobiście w Sopronie i widziałem na drzwiach sklepowych informację, że akceptujemy cake franki. I przykład tego banknotu, który mam, jest to banknot, który był w obiegu, jest on trochę pogięty, podniszczony, więc tutaj można powiedzieć, że to jest jak nie, tak zwany, powiedzmy, dowód, że te pieniądze obowiązują w obiegu, że ludzie po prostu płacą sobie nimi w sklepach, kawiarniach, restauracjach czy tam innych zakładach usługowych. No i tutaj na końcu chciałbym Wam pokazać dziesięć tysięcy forintów. Jest to oficjalna waluta węgierska i tak porównując właśnie do cake, do cake franka, jest ona o wiele większa. Porównując do boczki, boczka i korona jest praktycznie no, taka sama, trochę może niższa. I tutaj porównując do, do Balaton Korona jest ona o wiele, Balaton Korona jest o wiele większa od e, oficjalnej węgierskiej waluty e, dziesięć tysięcy forintów. I tu jeszcze zaznaczę, że na Węgrzech wszystkie pieniądze są tej samej wielkości, czyli niezależnie czy jest to pięć tysięcy forintów czy dwadzieścia tysięcy forintów, rozmiar jest ten sam, tak samo jak dolary amerykańskie. Dziękuję Wam za uwagę, zapraszam na kolejne moje filmiki, w których będzie dużo ciekawych informacji na temat walut, banknotów, monet. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.